Zbawco, wiedź sam dziecię swe, silne, pewne ramię Twe, grodem, skałą w świecie złym, Jezu, Tyś ufaniem mym. Wiedź mnie, wiedź mnie, wiedź przez ciemność światłość mnie. Gdy się wszystko chwieje, rwie, ufam w mocne rządy Twe. Gdy wróg grozi, Tyś stróż mój, w burzach mam ja pokój Twój. Wszystkim zawsze jesteś mi, Jezu, więc ja ufam Ci. Wiedź mnie, wiedź mnie, wiedź przez ciemność światłość mnie. Gdy się wszystko chwieje, rwie, ufam w mocne rządy Twe. Bierz mnie więc za rękę mą i w ojczyznę prowadź swą. Śmiało stawiam każdy krok, idzie za mną Jezus Bóg. Wiedź mnie, wiedź mnie, wiedź przez ciemność światłość mnie. Gdy się wszystko chwieje, rwie, ufam w mocne rządy Twe.